Cześć, witajcie, z tej strony DragoNN i tak, nagrywam Brawl Stars. A więc, jak widzicie, mam tutaj moje konto, na którym gram już od, no, jakichś 2-3 miesięcy. Tak to się prezentuje, 25 na Steam. I wymyśliłem pomysł na serię, mianowicie Fang to Glory. Będę chciał jak najbardziej puszować Fanga na jakąś 25, 20 chociaż rangę. Proszę bardzo, tutaj mój znajomy Matrix na Fangu jest 26. Tutaj mój znajomy Jasiek. Proszę bardzo, na Fangu jest 25. Nie chcę być gorszy. Jolo. Okej, lecimy. Jest ta głupia mapa bez cubów, więc to jest akurat minus tego wszystkiego. Ale dobra. Jak widzicie, mam skina ośmiornica kieł, rangę już mam 16. Mam kupiony gadżet sobie, dostałem od Karla. Barley dostał. Pomocy. Okej. Poczekajmy, niech się troszeczkę powybijają. Gdybym zaraz może będę miał jakąś monety, to bym sobie kupił wyposażenie, w sensie gira, na tarczę. Bra, tu jakiś brok był awk. W ogóle nie mam cubów. Dostał. O tak. Zium. Bum. Dead. Pomocy Edward. Dobra, Edward i Mandy się biją. Edward sam bił Mandy. I zostałem sam z Edwardem. Pomocy. Potrzebuję pomocy opieki psychicznej. Zium. Adios. I co mi zrobisz? Bum. Tarczę użył. Spadła mu tarcza, kurde no. Jak on się tak wyleczył? Dobra. Ale ważne, że to 2 i 8 pucharków. Dzisiaj staramy się chociaż go dopuszować do tej, no, jakiejś 18 rangi. Ile kosztuje ulepszenie? 800. Zbiorę sobie 1800, kupię sobie 8 level i kupię sobie gira tarczy. Bo czemu by nie? No co jest?
No. Także co, starcie solo po raz kolejny, solo showdown musi wlecieć. W ogóle dajcie znać, czy wy byście chcieli, albo czy macie tego skina morderczy kieł. Ja bym go tak chciał. Ale no co, nie stać mnie, bo ja jestem graczem free to play. Bum, bum, bum. Dostał kapciem. Kapciem po ryju. Zium. No ile razy ta Nani mi będzie, kurde, męczyć. No. Kapciem. Ała. Nie. Nie zgadzam się. Dziękuję. Chodź tu. Chodź tu, ja zaraz mam ulta. Chodź tu. Który... O, Shelly. Daj ulta. Pum. Pum. No i chodź tu. O. Szybciej niż myślałem, go zabiłem. Dobra. Shelly mnie chce przycisnąć do strefy. Tylko ja się nie dam. Surgę, nie no, mam cornera, świetnie. Jak taka sierotka Marysia siedzę w rogu, ale już nieważne, bo... O, Spike. Chodź tu. O, Surge, chodź tu. Lec. Chill. Tu jest Shelly, chciałem powiedzieć, jednak nie. O, tu jest Shelly. Co za przypadek. O, tu jest Shelly. No nie. Nie denerwuj mnie. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Niechcący kliknąłem gadżeta i już nie mam. Chodź tu. Nie. Nie! Top 3. A nie, top 4. Niestety. Ale dobra, mam ze zwycięskiej pasce pucharki. Dobra. Kurde, 200 monet by się przydało. Sekunda, może na kimś sobie zaraz bym wbił masterię, tak jakby poza odcinkiem sobie na kimś bym wbił masterię. Na klej jak wbiję masterię, to... A nie, bo już dostałem. Poza odcinkiem w sumie mogę sobie wbić masterię na Broku, bo jestem bardzo blisko.
O. Dobra. Lecimy dalej. Także no. Kogo my tu mamy? Kiteł z moim mainem przeciwko mnie, człowieku. Uwaga, niezidentyfikowany kot w kartonie. Gdzie on jest? Może poleciał w tamtą mańkę. Oby. Piper. Muszę podejść do niej jak najbliżej. Oho! Lol. Ja tragicznie gram tym fangiem, ale... Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Cordelius! Chodź to! Pomocy. Jeszcze raz się muszę strzelać. Dobra. Nie. No nawet nie mogłem ulta strzelić. Co jest? Co jest? Ale dobra, plus 2. Ile trwa? 7 minut odcinek trwa. Dobra. Mam nadzieję, że widzowie nie wkurzycie się na mnie. Jak poza odcinkiem sobie tylko ulepszę tego fanga i koniec. Po prostu sobie poza odcinkiem wbiję masterię na broku, dostanę coinsy i sobie ten fanga wbiję. A tymczasem gonimy MZ-kę. Dostał. Meduzą po ryju. No chodź tu. Pogięło cię? Żeby gdzieś za tym płotkiem stać? Dostał. Ty tu jesteś. No nie! O, <laughs> żeś się nadziała. Pozdrowienia. Bum. No nie. Bum. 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 S. Dwóch naraz. Coś tu? Coś ten teges? Nie. Rozumiem. Pan cię zabije. Chłopie, pan cię zabije. Dobra. Inspektor Gadżet. S. Już widzę postępy w graniu fangiem. Już widzę naprawdę postępy.
Oho. Oho. Poczekajmy, aż mu się skończy. Zabijmy za ten czas sobie Karla. Skacz na mnie. No nie no. Kurde, mogłem gadżeta użyć, ale kij z tym. Matrix. Star Dropik. Bardzo rzadko. Coinsy może? Jest, ty, coinsy. Zaraz nie będę musiał ten. Zaraz nie będę musiał wbijać tej mastery głupiej na broku. Dobra, kolejna gierka. Mogło być lepiej. Dostał. Chodź tu. No chodź tu. Ile razy ja mam powtarzać chodź tu. Ty, ca? A, Colt go zabił chyba. No, Colt go zabił. A nie, tu jesteś, chodź tu. Chodź tu. Nieważne. Dzień dobry. Zwalam stąd. Jakieś degeneraty się teamują. Cyk, cyk. Stun. Widzę postęp, ale ja już widzę postępy w graniu w Quen. Też ja 2 sekundy później. Dobra. Ale mamy 17 rangę i 10 minut trwa odcinek. Więc chyba na razie kończymy. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, widzowie. Cześć.